i stąd, póki mam cierpliwość. Kolejny dzień wow! oh, Chyba się zakochałem. No, się go. A ja im więcej pięć, tym bardziej z tym przyję. Tylko żeby mi nie Zagażę, było. Że jak się to nagle się okaże, że nie macie z czego zapłacić. Po pierwsze, nie przegram z tobą, a po drugie, ja zawsze spłacam swoje długie karciane. Jakub ma rację. Nie dalej jak przedwczoraj, w złotym jesiotrze przy tamtym stoliku. Jeden gość zadźgał drugiego nożem, bo ten domagał się swoich pieniędzy. Karty i kurwy to nie są rozrywki dla biedaków. Patek... Wesprzyj biedaka! Czy tu przypadkiem czy czegoś szukasz, wędrowcze? A kto pyta? Rudolf de Jonghe. Z tych de Jonghe. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Nowigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście. Nie prosiłem o rekomendację. Mój ojciec mawiał: "Wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem." Szukam Corintilii. Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śnij jego historię. Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu? Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony. Jakie są objawy? Rozmaite. W nocy słychać jakieś chichoty, na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody. Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz? Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym, Corin prosiła, żeby jej nie przeszkadzać. Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się. Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem. Więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Prawda jest. Stanie, odejść stąd. Nie rób tego. Z zostań. Ja już to błagam. Nie rozlewaj jej, proszę. Obudź się. To tylko sen. Obudź się! Lalka... Poddasz. W takim razie rzućmy okiem na ten strych. Przestań. Odjedź stąd. Nie było. Zostaw. Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozmyłaj jej, proszę.

Co się stanie, jak włoży tę lalkę? No, już to błagam. Krew. Nie rozlewaj jej. Proszę. Dzieło, piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. Piec widziałem w piwnicy, może tam znajdę jakąś wskazówkę. Uhu. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary. Ale fajnie. Nie rób tego więcej mała, Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę. Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to pobawić się już nie wolno? W co ty się bawisz? <tum> Tamta pani poszła spać, a ja jej ze straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. Śmieszne, co? Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić. Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić. Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym porządkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy... A ty skąd niby wiesz, że jestem porządkiem? Skąd? Skąd? No skąd? Wyglądasz jak porządko, zachowujesz się jak porządko, po prostu jesteś porządkiem. Przez ciebie Śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz? Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi... Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu? Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko. Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca. No, to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się. Dogadamy? A jak niby? Dasz spokój Śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy. O ja! Powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy? Jestem Wiedźminem, uwierzy mi. Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz? Nie często to słyszę. Dzięki. A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się. Kim jesteś? Przysłała mnie do ciebie Tris Marigold. Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne. To dzieło porządka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie. Szczęście, że udało ci się mnie obudzić. Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki. Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć? Szczerze mówiąc, tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Nowigradzie. Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój. A więc jesteśmy umówieni. Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie? I tak i nie. Co prawda, udało mi się uwolnić Corinne z Ładdemona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony. Corinne wyśniła jego przeszłość? Tak, jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać. Mm, tyle koron na niego poszło, no, ale cóż, na biednego nie trafiło. <coughs> to nos będzie karany! ostatni w z Przestałem nam chodzić odwód sprzedali mi. Coś mi na nie ludzie wyglądasz. Szukaj swoich zamorami. Można? Zależy co. Szukam kogoś kto płynie na skaligę. Chcę się tam zabrać. Moja tropo płynie na skaligę. Wiozę zboże, ale cicho Masz pieniądze? Muszę zdobyć pieniądze. Słusznie, bo za darmo to ja nawet dupy w bali nie zamoczę, a co dopiero na Skellige płynąć? Coś mi nie ludzie wyglądasz! Szukaj swoich zamurami. I prosto to chodzi koło i posąg. Hmm. Uh! Siwuchy bym łeknął. A ty co, mój funfel? Ja, czego chcecie? Szukasz przypału? Pan Klajtop wita pretendenta. Gerald wita pana Klajtopa. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmierzyć się z czempionem tawerny? Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem. Uwaga, uwaga! Piero to Wiedźmin! Stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem! Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę. A teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz sporo zyskać, musisz tylko słuchać poleceń. Proponujesz mi oszustwo? Nie oszustwo, tylko interes. Co ty na to? Ile dostanę za poddaną walkę? Więcej niż gdybyś wygrał. Pocałuj mnie w dupę, panie plajto. Pożałujesz tego. Powitajmy na ringu zawodników! Geralta i Georga Georgiusa zwanego kafarem. Niech wygra lepszy! Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny został wiedźmin zwany Geraltem. Oto moja nagroda. Możesz walczyć z Archibaldem Znajdziesz go w pobliżu wejścia do Slumsów. No i jest jeszcze Mortimer, kapitan straży, który urzęduje w bramie Oksenfordzkiej. Nie, nie, na krzywoki mój pijemy. i kolacji Daj tam nie wszyscy święty spokój. Rumuł i nie miał, mami. Przeprowadzam seansę śnienia. Nigdy nie byłem świadkiem czegoś takiego, a tym bardziej nie brałem udziału w takim sensie. Pokieruję tobą. Najpierw musimy się dostroić. Ja będę zadawała pytania, a ty będziesz odpowiadał. Ważne, żeby twoje odpowiedzi były szczere, płynące z głębi serca. Zaczynajmy. Na początek opowiedz mi jedno wspomnienie związane z tą dziewczyną. Czemu to ma służyć? Współpracuj, proszę. Opowiedz mi najsilniejsze wspomnienie o... Ciri. Dziewczyna ma na imię Ciri. To było w Rivi. Właśnie skończyła się druga wojna z Nilfgaardem. Nastroje nadal były niespokojne. W mieście doszło do zamieszek rasowych. Próbowałem coś zrobić, ale... Nie mogłem powstrzymać wściekłego tłumu. Był tam taki młody chłopak. Przebił mnie widłami. Yennefer też była umierająca. Siri zabrała nas na łódź. Popłynęliśmy do miejsca, gdzie kwitły jabłonie. I tam nas oboje zostawiła. Wtedy widziałem ją po raz ostatni. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać? Jakieś inne wspomnienie? Tak, jest jeszcze coś. Dobrze, mów tylko to, co chcesz mi powiedzieć. To było już po jej treningu w Kermoren i po tym, jak Jennifer nazwała Ciri córeczką. Zostaliśmy rozdzieleni, wiedziałem, że jest w niebezpieczeństwie, śniłem o niej. Znalazłem ją w zamku Styga. Próbowała uwolnić jena, ale sama została schwytana. Chcieli jej zrobić krzywdę. Pamiętam, jak walczyliśmy z Ciri ramię w ramię, na schodach śliskich od krwi. Po raz pierwszy odbiła mieczem wystrzelony bełk. Powiedziałem, żeby nigdy więcej tego nie próbowała. To bardzo przejmujące wspomnienia. Chcesz kontynuować, czy masz dość? Nie, kontynuujmy. Powiedziałeś, że dziewczyna ma zdolności. Opowiedz mi o nich. Ona jest dzieckiem starszej krwi. Potomkinią falki krwawej, tej okrutnej rebeliantki, którą spalono na stosie? Przepowiednie mówią, że z przeklętej krwi wichrzycielki narodzi się niszczyciel światów. To tylko legenda. Wiesz, kiedy legenda przestaje być legendą? Gdy ktoś zaczyna w nią wierzyć, dobrze, że nie rozpowiadasz o dziewczynie na prawo i lewo. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Tak, jest jeszcze coś. Kiedyś zapytałem Jennifer, dlaczego nazywając jej Panią Czasów i Miejsc. Ona potrafi wędrować między światami. Nie potrafię o tym opowiadać. Ja wiele zrozumiałem z tłumaczenia jen. Wiem tylko, że chodzi o coś więcej niż przenoszenie się do innych miejsc. I że krew Ciri ma niezwykłą moc. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Nie. Czy możemy już zacząć? Oczywiście. Wiedziałam, że ci na niej zależy. Ale ton Twojego głosu, ukryte emocje. Kontynuujmy, proszę. Połóż się wygodnie i spróbuj się zrelaksować. Weźmiesz mnie za rękę i będziesz opowiadał o Ciri. Mów, gdzie według ciebie może być, jakich ma przyjaciół. Tak. Jeśli Ciri nie mogła mnie znaleźć, na pewno szukała pomocy u przyjaciół. Kogo masz na myśli? Może. Jaskier. Bardzo się lubili. Jaskółce. A potem przyszły koszmary. Czasem pojawiają się dodatkowe sny. Nie tylko o przeszłości, ale i o przyszłości. Jaskółka symbolizuje Ciri. Skontaktowała się z Jaskrem. Nie wiedziałem, że Jaskie jest w mieście. Ten poeta. Słyszałam o nim. O dziedziczu Szałwie i Rozmaryn. i rozmar, Gdzie to jest? Przy wejściu do Nowi Gradu, od strony dzielnicy Czerwonych Latarni, tuż za mostem. Jaskier odziedziczył Burden? Tak słyszałam. Dziękuję za pomoc. Powodzenia, Wiedźminie. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją cili.